Jesteśmy na jednym z podwarszawskich osiedli. W jednym z nowo wybudowanych domów instalatorzy położyli już kabel magistralny oraz podłączyli jednostkę centralną. Teraz trzeba tylko podłączyć panele sterujące. Klient wybrał najprostszy, klawiszowy, ale w pełni funkcjonalny panel sterujący. U pana Marcina w domu panel sterujący jest umieszczony na skrzyżowaniu ciągów komunikacyjnych tak, aby zewsząd był łatwy dostęp do tego panelu. Opuszczamy rolety, bo chcemy najpierw zjeść posiłek w jadalni, a później obejrzeć film w kinie domowym. Po obejrzeniu filmu jednym przyciskiem gasimy światło, wyłączamy telewizor i podnosimy żaluzję. Czas wyjść do ogrodu.
Elementem ułatwiającym życie w inteligentnym domu są czujniki ruchu, które w pewnych miejscach mogą załączyć światło automatycznie. Ciekawym rozwiązaniem, jakie zastosowałem u siebie w domu, jest niewidoczna linia podczerwieni, którą w momencie, kiedy przekraczam w ciągu dnia, powoduje załączenie oświetlenia na schodach, natomiast w nocy, wtedy kiedy mam zazbrojony alarm w trybie nocnym, informuje mnie o tym, że ten alarm jest zazbrojony, tak żeby nie wywołać fałszywych alarmów. Światło w naszej łazience również zapala się automatycznie. Jest ono podzielone na dwie strefy. W momencie wejścia w pierwszą strefę czujnik automatycznie zapala jedno górne oświetlenie. W tej części bardziej, nazwijmy to intymnej, drugi czujnik zapala drugą część oświetlenia. Zamykamy drzwi, oświetlenie się wyłącza.